Manecko z tej strony Przemek Marczak, a ze mną jest?
Kuba Grzesiek i dzisiaj będziemy nagrywać jazdę na B M X. I będziemy nie robić żadnych trików, będziemy jeździć rekreacyjnie, będziemy się teraz uczyć. I to, na, i to wszystko z rozmów teraz. Przemek pierwszy?
Nie wiem.
Dobra, Przemek pierwszy. Opa, wchodzisz i jedziesz. Fajne jest to, że można sobie w moim telefonie przybliżać. Sorry, ale to jest jakiś chłopak. O, ładnie, ładnie.
Po ile razy?
Nie wiem. Po dwie, po pięć minut. Zrób coś, podjedź na jednym kółku. O, ładnie. Tylko nie zahacz pedałami. O, ładnie, ładnie. Sorry, że tak często, ale jest słoneczko i tak.
Teraz ty.
Pamiętaj, nie obracaj kamery, bo nam się znowu filmik popsuje. Trzymaj. Trzymasz? Tak.
Już cię dawno widziałem, tylko nie słyszałem.
Już to dawno powinnam być, nie? Ten telefon to ja ci mówię, że ja mam w domu. Zgubiła telefon. Ja ci mówię, że ja go mam w domu.
Stój w miejscu, stój, stój, stój. Dobra, jeszcze coś.
Dobra.
Koniec czy jeszcze coś?
Koniec.
Koniec? Chodź tu. Dobra, daj.